Zauważyłeś, jak niektórzy mężczyźni nie muszą podnosić głosu, aby zmienić wszystko wokół siebie? Nie proszą, nie kłócą się, nie tłumaczą się. Po prostu odchodzą, a otoczenie to odczuwa. Energia się zmienia, cisza przeszkadza, ludzie się poruszają. I właśnie w tym momencie on zdaje sobie sprawę. Prawdziwa siła nie tkwi w krzyczeniu, ale w umiejętności milczenia. Sam zrozumiałem to dopiero po latach bycia mężczyzną, który zawsze był obecny, dostępny, przewidywalny, gotowy do reakcji, gotowy do zadowolenia innych. Ale kiedy przestałem być dostępny, kiedy postanowiłem się wycofać, maski zaczęły opadać. Ponieważ ludzie w głębi duszy nie reagują na to, kim jesteś, ale na to, co oferujesz. Jeśli zawsze oferujesz uwagę, pocieszenie, wsparcie, będą cię za to kochać. Nie za to, kim jesteś. A kiedy odmówisz im tego dostępu, wszystko się zawali. Ci, którzy twierdzili, że są blisko, staną się obcy. Zapanuje chaos i zaczniesz rozumieć, że nigdy nie byłeś postrzegany jako człowiek, ale jako funkcja. Carl Jung mawiał, że wszystko, co nas irytuje w innych, może nas czegoś nauczyć o nas samych. Kiedy stałem się niedostępny, zdałem sobie sprawę, kto irytuje się moim milczeniem, kto rozpacza z powodu mojej nieobecności. To pokazało mi, jak bardzo byłem manipulowany, nie zdając sobie z tego sprawy. Bo prawda jest taka. Dopóki jesteś zawsze na miejscu, gotowy do reakcji, jesteś w rękach innych. Twoja energia, twoja uwaga, twój czas, wszystko do dyspozycji. Ale z każdym tak, które mówiłem, chcąc powiedzieć nie, z każdym niepotrzebnym usprawiedliwieniem, z każdą impulsywną reakcją, zostawiałem po sobie kawałek siebie. A co pozostaje po tak wielkim poświęceniu? Zmęczenie, frustracja, pustka, której nikt nie wypełni. Bo to nie jest brak miłości ze strony innych. To brak miłości własnej. To wyczerpanie z ciągłego próbowania dopasowania się do przestrzeni, które nie były w stanie pomieścić mnie w całości. I nie, ten film nie jest o odwróceniu się od świata. Jest o zwróceniu się ku sobie, o wyborze siebie, nawet jeśli oznacza to utratę komfortu akceptacji innych. Jung nazywał to indywiduacją, stawaniem się całością, autentycznym, prawdziwym. Ten proces zaczyna się, gdy cisza staje się wyborem, gdy oddalenie nie jest ucieczką, ale siłą. Gdy człowiek, którym jesteś, w końcu przecina nici, które trzymały go jako marionetkę cudzych emocji. Więc powiedz mi, jak długo będziesz reagować jak niewolnik, gdy ktoś dotknie twoich ran? Jak długo będziesz postępować zgodnie ze scenariuszem, którego oczekują od ciebie inni?
Być może nadszedł czas, aby przestać cofania się, stawania się tajemnicą. Bo kiedy przestajesz być dostępny, wszystko się zmienia. I świat w końcu zaczyna cię słuchać. Nie tego, co mówisz, ale tego, co reprezentujesz w ciszy. Mówił w porządku, nawet gdy serce mu pękało, nawet gdy głowa pulsowała z bólu, a ciało błagało o odpoczynek. A ja robiłem to samo. Odpowiadałam na wiadomości od razu, w pośpiechu, nawet gdy nie chciałam z nikim rozmawiać. Jakby moja wartość polegała na tym, że zawsze byłam dostępna, zawsze gotowa. Tylko że z czasem stało się to więzieniem, rodzajem emocjonalnej niewoli, w której klucz znajdował się w kieszeni innych. Oddałam ten klucz, myśląc, że to miłość, że to troska. Bycie dostępnym przez cały czas jest ukrytą formą desperackiej potrzeby akceptacji. Jest to cicha próba bycia potrzebnym, zapewnienia, że ktoś nie odejdzie. Ale cena za to jest wysoka. Spokój zaczyna się rozpadać. Energia życiowa, która powinna napędzać decyzje, projekty, ciszę, zaczyna być marnowana na usprawiedliwianie się, bronienie się i wyjaśnianie przed tymi, którzy nigdy nie zadali sobie trudu, aby naprawdę wysłuchać. Przeżyłem to. Widziałem wielu mężczyzn wokół mnie żyjących w ten sam sposób. Silnych wobec innych, a słabych wobec siebie. Carl Jung mówił o energii psychicznej jako paliwie duszy. Każda myśl, każda emocja, każdy wybór zużywa tę energię. A większość z nas nie nauczyła się jej chronić. Nauczono nas reagować, odpowiadać, zadowalać. A to nas osłabia. Im więcej dajesz tym, którzy cię nie doceniają, tym mniej jesteś widoczny. Im więcej odpowiadasz, tym bardziej stajesz się przewidywalny. A to, co przewidywalne, z czasem staje się narzędziem. Ludzie naciskają twój emocjonalny przycisk, kiedy potrzebują uwagi, potwierdzenia, pocieszenia. A potem zapominają o tobie, jakbyś był tylko tym, zasobem, a nie człowiekiem. A co jest najbardziej tragiczne? Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że tkwi w tej dynamice. Uważają, że są dobrymi ojcami, dobrymi partnerami, dobrymi przyjaciółmi, podczas gdy w rzeczywistości są tylko użyteczni. A użyteczność to nie miłość, to wygoda. Persona, jak zdefiniował ją Jung, to maska, którą zakładamy, aby zostać zaakceptowanym. Jednak im dłużej pozostaje ona przyklejona do naszej twarzy, tym bardziej zapominamy, kim naprawdę jesteśmy. Energia, która powinna być skierowana do wewnątrz, do tego, co istotne, jest marnowana na kontrolowanie tego, jak postrzegają nas inni.
Odpowiadamy na krytykę, która nie zasługuje na odpowiedź. Wdajemy się w dyskusje, które tylko nas wyczerpują. Mówimy tak, żeby nie zawieść. A co pozostaje? Zmęczenie, wrażliwość. A gdzie jest wrażliwość, tam jest manipulacja. Ludzie emocjonalnie wyczerpani stają się łatwym celem. Widziałam to na własnej skórze. Widziałam też, co się dzieje, gdy zaczynasz chronić swoją energię. Manipulatorzy odchodzą. Ci, którzy byli tam z interesu, znikają. Ponieważ prawdziwa siła nie tkwi w reagowaniu. Tkwi w umiejętności wyboru, wybieraniu, kiedy mówić, kiedy milczeć, a przede wszystkim, kiedy przestać być dostępnym. Spędzał bezsenne noce z powodu źle zakończonej rozmowy. Ja też. Przeżywałem każde słowo. Wyobrażałem sobie tysiące odpowiedzi. Próbowałem zrozumieć, dlaczego potraktowano mnie w ten sposób. Nie zdawałem sobie sprawy, że robiąc to, podtrzymywałem coś, co już dawno powinno umrzeć. Podsycałem ból, który istniał tylko dlatego, że upierałem się, by reagować. Ponieważ nie umiałem odpuścić. Ponieważ wciąż szukałem sensu tam, gdzie była tylko powtarzalność. Jung mawiał, że nasza energia psychiczna jest jak pole siłowe. Kiedy jest dobrze ukierunkowana, daje nam obecność. Wchodzisz do pomieszczenia i nikt nie potrafi tego wyjaśnić, ale wszyscy czują, że coś się zmieniło. To cicha forma szacunku, ale kiedy ta energia się rozprasza, znikasz. Stajesz się kruchy, reaktywny, wrażliwy. A świat, ten świat bodźców i pilnych spraw, nie ma litości dla tych, którzy tak żyją. Zacząłem obserwować swoje wyzwalacze. To, co wytrącało mnie z równowagi, zdania, które mnie rozbijały, gesty, które budziły we mnie desperacką potrzebę odpowiedzi. Wtedy zrozumiałem. Automatyczna reakcja była miejscem, w którym uciekała moja energia. A kiedy uciekała, przestawałem istnieć jako jednostka. Byłem tylko reakcją. Byłem tylko odbiciem tego, co chciał wywołać drugi. Kiedy przestajesz reagować, przełamujesz schemat, a to jest niewygodne, ponieważ wiele osób nie chce mieć do czynienia z tym, kim jesteś. Chcą tylko roli, którą odgrywasz, a rola musi być zgodna ze scenariuszem. Kiedy zmieniasz tekst, inscenizacja się załamuje. Jung wyjaśniał, że projekcje są nieświadomymi formami relacji z częściami nas samych, których nie znamy. Ludzie projektują na ciebie to, czego nie potrafią dostrzec w sobie, ale jest jeden szczegół, który niewielu dostrzega. Ty również stajesz się ekranem, pustą przestrzenią, na której inni malują swoje braki. Im bardziej jesteś dostępny, tym bardziej podsycasz te wyobrażenia. Przyjaciel, który pojawia się tylko w kryzysie. Partner, który szuka cię, gdy potrzebuje równowagi. Osoba, która chwali cię tylko wtedy, gdy coś jej dasz. Oni nie są z tobą. Są z twoim wyobrażeniem.
A to wyobrażenie powstało, ponieważ nie miałeś odwagi powiedzieć dość. Najskuteczniejsza manipulacja nie dzieje się w krzyku. Dzieje się w ciszy poczucia winy. Czujesz, że jesteś coś winien, że musisz pomóc, że musisz tam być, nawet jeśli to cię wysysa od środka. Tak było ze mną i może tak jest z tobą. Ale manipulacja działa tylko wtedy, gdy nadal reagujesz. Kiedy przestałam reagować, gra się rozpadła. Kiedy zaczęłam mówić nie, nie odpowiadać, wychodzić ze sceny, projekcje zaczęły się rozpadać. Ludzie gubią się, kiedy milczysz, ponieważ milczenie cię zwraca, ale także zmusza innych do spojrzenia w głąb siebie. A nie wszyscy są na to gotowi. On nie odszedł z powodu oziębłości. Wycofał się z wyczerpania. Rozumiem to jak nikt inny, bo kiedy przestajesz reagować, tłumaczyć się, podsycać emocjonalną grę drugiej osoby, zaczyna wyłaniać się coś głębszego. Dyskomfort. Nie twój, ale drugiej osoby. Tej, która zawsze polegała na twojej przewidywalności. Ten, który liczył na twoją odpowiedź, aby utrzymać swoją maskę na miejscu. Jung mawiał, że nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie postacie światła, ale uświadamiając sobie ciemność. I to właśnie w ciszy zacząłem dostrzegać cienie innych, ale także swoje. Cisza jest niekomfortowa. Na początku wydaje się porzuceniem. Wydaje się brakiem zainteresowania. Ale w rzeczywistości jest uzdrowieniem, jest lucydnością. Jest momentem, w którym przestajesz być kierowany oczekiwaniami innych i zaczynasz iść własną drogą. W tym procesie wiele rzeczy ulega zerwaniu. Zmienia się spojrzenie, relacje ulegają wstrząsom, maski opadają, a wraz z nimi iluzja, że bycie zrozumianym jest ważniejsze niż bycie całym. Żyjemy w społeczeństwie uzależnionym od hałasu. Wszyscy chcą mieć rację. Wszyscy chcą wygrywać dyskusję. Nikt nie umie już słuchać, obserwować, zatrzymać się. A kiedy decydujesz się milczeć, zdajesz sobie sprawę z siły, jaką to niesie. Świadoma cisza jest bardziej niszcząca niż 1000 argumentów, ponieważ odbiera drugiej osobie kontrolę nad narracją. Kiedy odpowiadasz, nadal grasz, ale kiedy milczysz, zmieniasz zasady. Jung postrzegał ciszę jako żyzną glebę dla przemiany. Nie od razu to zrozumiałem. Na początku cisza wydawała mi się brakiem. Wydawała mi się tchórzostwem, ale potem zrozumiałem, że jest obecnością w swojej najintensywniejszej formie. To wtedy najdokładniej słyszałem siebie. A słuchając siebie, zacząłem dostrzegać, co tolerowałem z obawy przed utratą. Zacząłem dostrzegać powtarzające się cykle, wzorce manipulacji, emocjonalne pułapki, w które sam się wpędzałem. Ludzie, którzy żyją z twojej nierównowagi, wpadają w panikę, gdy milczysz.
Nie dlatego, że tęsknią za tobą, ale dlatego, że tracą kontrolę. Tracą przewidywalność, a bez niej muszą zmierzyć się z własną pustką. I dlatego atakują, żądają, dramatyzują, ponieważ nie jesteś już tam, gdzie zawsze byłeś. Dostępny, gotowy, wygodny. Ale milczenie nie powinno być używane jako broń przeciwko innym. Jest ono tarczą dla ciebie samego. Przestrzenią, w której oddycha dusza. A to przeraża, ponieważ większość ludzi woli mieć do czynienia z twoją służalczą wersją, niż z twoją pełną prawdą. Nie chcą cię całego. Chcą cię funkcjonalnego. A kiedy przestajesz funkcjonować, nie są w stanie poradzić sobie z twoją głębią. Zrozum więc, prawdziwa cisza nie jest brakiem. Jest suwerennością, jest wyborem, jest dojrzałą odpowiedzią kogoś, kto nie musi już niczego nikomu udowadniać. Istnieje rodzaj ciszy, która nie oddala, ale ponownie łączy. Nie izoluje, ale wzmacnia. Kiedy człowiek wycofuje się, przestaje reagować, zaczyna odzyskiwać to, co świat stopniowo mu odbierał, swoją energię życiową. Ale nie wystarczy wyciszyć hałas z zewnątrz. Trzeba pójść dalej. Trzeba na nowo nauczyć się chronić to, co najświętsze. Ponieważ przez długi czas sam oddawałem swoją energię, jakby była nieskończona. Mówiłem tak, kiedy chciałem powiedzieć nie. Odpowiadałem na wiadomości, które mnie denerwowały. Utrzymywałem bezduszne rozmowy tylko po to, aby zachować pozory dostępności. Bycie selektywnym wobec własnej duszy jest aktem odwagi. To jak spojrzeć w lustro i powiedzieć dość. Ta decyzja nie wynika z gniewu. Wynika z jasności umysłu. Jung mawiał, że świadomość bez działania jest tylko iluzją. Zrozumiałem to, kiedy zdałem sobie sprawę, że sama wiedza nie wystarczy. Nie miało sensu czytać o granicach, studiować energię, mówić o samopoznaniu, jeśli w praktyce nadal oddawałem się tym, którzy mnie wyczerpywali. W tym miejscu pojawia się dyscyplina emocjonalna. Cicha, ale silna siła, która zaczyna się od małych decyzji. Nie odpowiadać od razu. Oddychać przed podjęciem działania. Pozwolić prowokacji przejść bez angażowania się. Wyciszyć telefon bez poczucia winy. Powiedzieć dzisiaj nie. Powiedzieć nie interesuje mnie to. Powiedzieć nie pójdę. A przede wszystkim nie wyjaśniać dlaczego. Bo to jest najtrudniejsze. Nie usprawiedliwiać się. Większość mężczyzn nauczono, aby byli użyteczni, dostępni za wszelką cenę. Nauczyliśmy się negocjować nasz spokój w zamian za akceptację.
Ale kiedy przestajesz tłumaczyć swoje milczenie, odbierasz drugiej osobie możliwość zachowania kontroli emocjonalnej nad swoim życiem. Niektórzy nazywają to egoizmem, ale egoizm to unicestwianie siebie, aby utrzymać kruche więzi. Egoizm to porzucenie siebie, aby nie stracić kogoś, kto nigdy naprawdę cię nie szanował. Jung mówił o wartości izolacji w procesie indywidualizacji. Ale nie jest to smutna izolacja. Jest ona święta. Jest to czas, w którym człowiek wycofuje się nie z powodu słabości, ale z potrzeby ponownego odnalezienia siebie. Czas, w którym słyszysz swój własny głos. Nie głos świata, nie głos innych, ale swój własny. Chcesz wiedzieć, czy się rozwijasz? Obserwuj, kto się oddala, kiedy się chronisz. Kto próbuje cię sprowokować, kiedy milczysz. Kto oskarża cię o zmianę, kiedy zaczynasz się chronić. Te reakcje nie są oznaką błędu. Są dowodem wyzwolenia. I tak będzie bolało. Pojawi się poczucie winy. Pojawią się wątpliwości. Usłyszysz, że jesteś zbyt surowy, ale to wszystko jest częścią odbudowy. W końcu całe życie uczyłeś się stawiać siebie na drugim miejscu. To naturalne, że kiedy stawiasz siebie na pierwszym miejscu, wszystko wokół wydaje się dziwne. Nawet ty sam. Ale dopiero po tym uczuciu obcości pojawia się spokój. Prawdziwy spokój. Taki, który nie zależy od nikogo innego poza tobą. Jest moment, w którym nieobecność zamienia się w jasność. Kiedy cisza przestaje być dyskomfortem, a staje się odpoczynkiem. On to poczuł. Ja też. Najpierw pojawia się wątpliwość, poczucie, że tracisz coś. Ale zaraz potem to, co wydawało się stratą, okazuje się wyzwoleniem. Ból bycia kimś innym jest ceną ewolucji, a kto nie jest gotowy zapłacić tej ceny, nadal żyje dla innych i umiera w środku. Kiedy człowiek decyduje się przestać być dostępny dla wszystkich, rodzi się coś głębokiego. Na początku cisza krzyczy. Samotność ciąży. Zastanawia się, czy posunął się za daleko, czy staje się zimny, twardy. Ale wkrótce ta cisza zaczyna porządkować dom, zaczyna zamiatać nadmiar. A to, co pozostaje, to autentyczność. Samotność przestaje być nieobecnością i staje się całkowitą obecnością. Obecnością siebie. To właśnie w tej przestrzeni przestał zdradzać własną prawdę, aby utrzymać puste relacje. To tam przestałem przepraszać za to, że stawiam na pierwszym miejscu swój spokój. Tam, gdzie wcześniej była niepokój, pojawił się spokój. Tam, gdzie wcześniej była zależność, narodziła się siła.
Carl Jung mawiał, że droga do indywidualizacji prowadzi przez zerwanie z maską, a nie ma zerwania bez hałasu. Ale po hałasie przychodzi rzeczywistość. Kiedy przestajesz być dostępny o każdej porze dla każdego, relacje się zmieniają. Niektóre z nich się zakończą, ale to, co znajdziesz w zamian, jest nieskończenie cenniejsze. Szacunek. Najpierw swój własny, potem szacunek tych nielicznych, którzy dostrzegą coś więcej niż tylko funkcję, którą pełniłeś. Nie będziesz już pamiętany za to, co dawałeś, ale za to, co reprezentujesz. Czy stracisz ludzi? Tak, ale odnajdziesz siebie. Czy zerwiecie z miejscami? Tak, ale ponownie połączysz się ze swoją esencją. Będziesz źle rozumiany. Zostaniesz odrzucony, być może nawet znienawidzony przez niektórych, ale inni zaczną pamiętać cię jako kogoś wyjątkowego, ponieważ człowiek, który pozostaje wierny sobie, staje się niezapomniany. A to, co akceptuje od tej pory, musi rezonować z jego prawdą. Nic mniej. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, poruszyła coś, co być może było zapomniane w głębi ciebie, zapraszam cię do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału. To nie jest tylko gest, to sposób na powiedzenie, że tego typu refleksje muszą być kontynuowane. A jeśli chcesz wesprzeć tę pracę dowolną kwotą, pamiętaj, że twój wkład pomaga utrzymać tę przestrzeń przy życiu.